Halo, halo, cześć, dzień dobry, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z kariery Jasia Jagiełły. Jak wiecie, sytuacja nie jest zbyt ciekawa, mamy 24 punkty, 24 punkty, 24 mecze, nie jest sytuacja dobra, kolorowa, nie jest w ogóle jakakolwiek pozytywna, nie wiem, jak to w ogóle określić, ciężko, mam mecz z Górnikiem teraz. No i chcąc nie chcąc, ja chyba ten mecz będę zmuszony, można tak powiedzieć, rozegrać. Później mamy mecz ze Stalą Mielec, który raczej przesymulujemy, przynajmniej spróbujemy. Ewentualnie przesymulujemy go w taki sposób, że jak będzie szło źle, to zareagujemy, jak będzie szło dobrze, to pominiemy. W sensie, wiecie, tą symulację taką nie szybką, tylko normalną, bo na razie no naprawdę chcę się utrzymać w tej ekstraklasie, no i zrobię wszystko, żeby się też utrzymać. Będziemy próbować grać jakby to powiedzieć, jak najszybciej, żeby wygrywać, żeby grać jak najmniej, czyli w pierwszej połowie jebiemy 3 bramki i później, wiecie, symulujemy resztą część meczu szybko symulacją, ale na razie sytuacja nie jest kolorowa, nie jest taka, jaką byśmy chcieli, więc niestety musimy grać mecze. Musimy rozgrywać, końcówka sezonu nie jest dobra. Ważne, że w pucharze nam idzie dobrze, to jest bardzo duży pozytyw. A jak nam pójdzie tutaj w lidze, no to się okaże. Walczymy o utrzymanie, to jest aż dziwne, bo nie powinniśmy o to walczyć, tym bardziej, że w pierwszym sezonie szło nam naprawdę dobrze. Brawo, brawo Contreras, ale szkoda, że tylko na chwilę. Jóźwiak. Jóźwiak na skrzydle tutaj, na dupie Contreras był blisko przechwytu, Ackak do środka. Ależ ta piłka tutaj przeszła, dobra, teraz łap, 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 Kochalski, na co ty czekasz, kolego, sympatyczny. Dobra, Wójcik szeroko do Ekinciera, Ekincier już z Pawłowskim, Pawłowski. Kurwa, piątką w obronie grają Górnicy. Ekincier, jest Andronacze. Andronacze, ale Wojtuszek tutaj wygrał ten pojedynek. Ależ tutaj znalazł Wojtuszka znowu. Brawo, brawo Ekincier, kurwa, dobrze, dobrze, agresywny przechwyt. Powalczmy o te piłki. Nie dajmy im rozgrywać. Brawo, brawo Ekincier, świetnie tutaj. Dusimy, dusimy chłopaków w zarodku, kurwa, tutaj poda do Wojtuszka. Wojtuszek, takie przyjęcie fatalne i znowu Ekincier, brawo. Tym razem nasza piłka, widzicie, opłaciło się, Slattery. Ej, no panie sędzio, to jest już faul, to by był rzut wolny, ale puszcza tutaj grę Duan Liu, aj, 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 chciał sprytnie tak ominąć to ten, oj, kurwa, przyjąć z wyminięciem zawodnika, ale nie wyszło, tam troszeczkę szczęścia by było i byśmy mieli bramkę na 1-0 najprawdopodobniej. Jóźwiak. Oj, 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 tutaj było blisko faulu. Mazak, świetna interwencja, Slattery. Slattery, Pawłowski, Andronacze, jeszcze raz Pawłowski, szeroko do Ekinciera. Ekincier widzi szeroko tutaj Contrerasa, dużo miejsca ma Contreras. Co wymyśli Contreras? Contreras do Duan Liu. Tylko że nie miał co z tym zrobić Duan Liu, ale Andronacze, Andronacze się kurwa zapędził za daleko niestety. Dobra, żółta kartka dla gospodarza. To dobry, dobry dla nas wiadomość, Rasak z żółtą kartką. No trzeba grać Rasakiem, proste. Może drugi wślizg. Dobra, Ekincier, Slater, mamy doping. Może nas poniesie. Kurwa.
Nie jest dobrze, nie jest dobrze. Jesteśmy jacyś tacy niemrawi na tym boisku. Kurwa, panowie, co jest z wami? Castenada. Castenada, tutaj Slater blisko Castenady, Wojtuszek. Wojtuszek, Castenada. Dobre podanie do Keylor Dun. Ty, a my w pucharze z nimi nie graliśmy, nie było spalonego chyba. Kurwa, rzut karny. Ja pierdolę. Wójcik z żółtą kartką, szkoda. Znaczy się Bunik, kurwa gol, ale myślałem, że tam zdąży tym ślizgiem i Włodarczyk strzela bramkę na 1-0. No nie tak miał wyglądać ten mecz. Chcieliśmy szybkie 3-0 i kurwa symulację, no to będziemy mieli. Pizdę i dewastację, kurwa. Kamiński, Pawłowski, jest Duan Liu. Może jakoś się szybciutko uda odpowiedzieć. Duan Liu faulowany. Nie było faulu? Okej. Kurwa, dobrze czerwony nie dał. To mnie kurwa cieszy, że sędzia był po naszej stronie. Mazak. No Bunik kurwa ewidentnie to nie jest chyba jego mecz. Bunik tutaj wyminięta. Włodarczyk, kurwa, ja się nie wiem, co się dzieje na tym boisku. Mamy problemy i to duże, jeżeli chodzi o rozegranie piłki, jeżeli chodzi o grę w obronie. Popatrzcie, kurwa, jakie podanie dał chłopak. Piękne, Ekincier. Ekincier do środka, do Andronaczy, Andronaczy, no i co wymyśli tutaj Andronaczy? Najważniejsze, żeby nie stracił. Ekincier, Slattery. Bez straty też, Kamiński. Graj Duan Liu, albo Slatterego, Slattery gra Duan Liu, Duan Liu. Duan Liu, aj kurwa, tak zamichrał chyba sam siebie chłopak bardziej. Oj kurwa, takie podanie, żeby tylko kopnąć piłkę. Powalcz Bunik, dobrze. Brawo, Andronacze. Pawłowski, ależ tak świetnie sobie przyjął, ułożył tą piłkę do strzału. No i spróbował z tej prawej nogi huknąć, ale nie wyszło. Możemy jakiś stały fragment gry. Kamiński do Buninga. Buning, ależ taki kurwa kąśliwy strzał Buninga. Ale niestety nie kończy się powodzeniem. Bielica zagra krótko pewnie czy nie? Nie, nie da rady. Więc daleko na Castenadę, no tu Wójcik musisz powalczyć, wygra pojedynek. Ekincier. A nie, tu kibice Górnika się odzywają. Dobre podanie do Andronacza. Andronaczy z pierwszej piłki chciał to huknąć. Ale niestety nie udało się. No ciekawa próba, ciekawa próba naszego napastnika, ale no nieudana. Bielica od bramki, znowu daleki poszukiwanie Keylor Duna. No Mazak wygrał pojedynek. Wygrywamy ten pojedynek, pojedynki w obronie. To jest istotne. Andronaczy, dobre podanie do Pawłowskiego. Pawłowski, Pawłowski i gol 1-1. Świetnie wygrany pojedynek. Tam bodajże to był chyba Mazak. Andronaczy poczekał na Pawłowskiego. No świetną mu dał piłkę. No Pawłowski przyjął. Dużo szczęścia mieliśmy w tym strzale, że jednak gdzieś tam ten bramkarz był zasłonięty. Ale no to nie jest nasz problem, tak? My zdobywamy bramkę. Włodarczyk świetnie tu dryblingiem wchodzi. Contreras powalczy o piłkę, jednak nie. Dobra, daleko podania, ale tutaj na spokojnie Kochalski. Kochalski czujny w bramce, to mi się podoba.
I tyle. Mamy remis do przerwy, jest wynik całkiem, całkiem sympatyczny. Dobra, zmian nie robimy. Na razie to jakoś nie ma tragedii, tak? Bramka z karnego, którą straciliśmy. Sytuacji jakiejś mega groźnej nie stworzyli oprócz tego karnego, także jak na razie możemy tak zostawić. Ekincier, dobre podanie do Contrerasa. Tylko czy dojdzie? Zdąży Contreras. Contreras. I chyba od bramki. Nie, rzut rożny jednak walczą. To bardzo dobrze. Duan Liu. Andronacze, ależ tutaj pofrunął, tylko że machnął się chłopak z powołaniem. Contreras wygrał pojedynek. Kamiński. Na spokojnie, Duan Liu dużo miejsca ma. Ale już strata, strata, nie dał mu się tutaj rozpędzić. Keylor Dun. Też aktywny chłopak. Chce się pokazać w tej lidze. Chyba liczy na jakiś transfer gdzieś wyżej. I właśnie do niego podanie. Nie, jednak do Jóźwiaka. Jóźwiak, świetny dribbling. Jóźwiak, ale tutaj interwencja tym razem Contrerasa na najwyższym poziomie. Mazak do Contrerasa, Contreras, Duan Liu. Jest Andronacze, widzi ten ruch, widzi ruch Duan Liu. Dużo miejsca ma teraz Chińczyk na tej stronie, rozpędza się. Chińczyk musiał zwolnić troszeczkę akcję, poczekać na kolegów. Kamiński. Andronacze, pole karne, ajajajajaj. Ale piękna, piękna akcja stworzona przez gości, taka kontra można nawet powiedzieć. Trzeba wykorzystywać te wolne przestrzenie, trzeba próbować grać na jeden kontakt, wpuszczać te piłki. O, tak, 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 dobre podanie, Pawłowski. Pawłowski, ależ chciał strzelić, tylko nie wyszło. Pawłowski powalczył, Andronacze. Tu kurwa, tu nie ma jak uderzyć, tu jest ciężko uderzyć jakkolwiek. Kamiński, Ekincier, jeszcze raz Kamiński, Andronacze, Slattery, szeroko do Contrerasa. Aj, strata. Faul, panie sędzio, tu rzut karny, kurwa, gwizdaj mi to! Ale my to zjebali tą akcję przed chwilą, ale nieważne, mamy jeszcze piłkę. Cyk, Contreras. Dobre, ależ kurwa, to była piękna akcja. Szkoda, szkoda, że się nie zakończyła bramką, ale jeszcze mamy piłkę. Kamiński, lewa noga, Kamiński, dobre uderzenie, takie niesygnalizowane, odwrócił się. Huknął, kolejny rzut rożny, Duan Liu, dobre dośrodkowanie, Andronacze i kurwa interwencja Bielicy tym razem na najwyższym poziomie. Dobra, zróbmy jakąś zmianę, wpuśćmy może Guzka na atak teraz. Za Contrerasa damy Szagojana, Szagojan niech sobie pobiega po tej stronie, za Ekinciera wejdzie Thiago. No i środek na razie zostajemy tak jest, no Bunik jeszcze nie gra, no chłopak coś tam pokazał w tej obronie, że jednak zasługuje na szansę. Duan Liu, piłka gdzieś tutaj na bliższy słupek, jednak nic z tego. Pawłowski czy Duan Liu? Duan Liu. Pawłowski. Uderz to Pawłowski, ależ Bielica tutaj pofrunął, no chciał uderzyć. Pawłowski naoglądał się.
Tego z Armenii, co huknął nam bramkę, no i chciał też tak spróbować, no ale nie wyszło. Keylor Dun. Dobre podanie do Jóźwiaka, Jóźwiak. Świetnie gra tutaj do Włodarczyka, Włodarczyk, nie było mowy o spalonym. Pole karne, ale Kochalski na posterunku. Rzuć, rzuć ta Guzka, niech powalczy, tak, Tiago. Spokojnie, Slater, szeroko, graj do Szagojana. Kurwa, Slater, chłopie, proste podanie, kurwa, to człowieku, co ty grasz? Do wyjebania, do zmiany. Ackach. Dobre podanie do Włodarczyka, ale tutaj Bunik na posterunku, Kamiński. Jest Guzdek. Guzdek, Kamiński. Szuka, szuka tutaj kolegów, jest Szagojan, Szagojan, który wbiega w pole karne. Kurwa, czemu on to podał tutaj? Jak ja to chciałem w ogóle... W pizdu, Kamiński, aj tutaj faul był, ale dobra, gramy dalej, Włodarczyk. Brawo, brawo Bunik, graj, graj tam Szagojana, nie, to Duan Liu, Guzdek, Pawłowski. Pawłowski, Duan Liu. Jeszcze raz Pawłowski, jeszcze Szagojan. Do Kamińskiego, Kamiński. Duan Liu, ależ wyklepali teraz, poczekali, kurwa. Piękna akcja, piękna akcja Odry, utrzymali się ładnie przy piłce, powymieniali te podania. Nie szukali na siłę, tylko woleli skonstruować pewną pozycję do strzału. No i Duan Liu strzelcem bramki, która daje nam na ten moment prowadzenie, ale już Jóźwiak, Szagojan się wracam, wie, że on musi teraz popracować. Brawo, brawo Szagojan, świetna praca. No Kamińskiego chyba trzeba zdjąć tutaj na tą końcóweczkę, żeby nie załapał nam tutaj chłopak jeszcze drugiej żółtej kartki. Wejdzie Zargary i wejdzie też Kamiński. Jeszcze na środek pola na te ostatnie parę minut. Stały fragment gry, więc przyda się jego doświadczenie w polu karnym. Kochalski, powalcz, powalcz tą piłkę, nie? Jednak jest Kochalski, brawo. Rzuć tam na Slaterego, niech utrzyma, ale kurwa, ty to utrzymaj. Ale on to chujowo przyjął. Jak on to chujowo tam przyjął? Co to kurwa było za przyjęcie? Jak my kurwa mamy wygrać, jak takie przyjęcie kurwa piłki jest? Tiago. Tiago, kurwa, osamotniony. Duan Liu, Zargary. Jeszcze spróbują, kurwa, Opolanie. Zargary. No i chuj, i koniec. Ale kurwa, co to było za przyjęcie? Czy ktoś mi wytłumaczy, kurwa, co to był za sęk? Ja tego i nawet przyjmować nie chciałem. Kurwa, on to miał zgrać po prostu, a on to kurwa przyjął jak jakaś... Ja pierdolę, chłopie, coś ty narobił najlepszego. Kurwa, przecież myśmy wygrany mecz znowu zremisowali. To już jest druga taka sytuacja. Co jest nie tak z naszym zespołem? On nie potrafi, kurwa, koncentracji utrzymać. Kurwa mać. Przecież jak my nie wygramy ze Stalą Mielec, to będzie hit.
To będzie hit. Guzdek, Wchow, dawaj kurwa, Zargary, Buning, tutaj Pytlik, Kędziora. No lepszego składu nie da się wymyśleć. Teoretycznie Szagojan by mógł tutaj biegać. I damy mu szansę od pierwszych minut. Dobra, Niziołek za Smyfa i Murawski za Kamińskiego. Tutaj reszta to jest mało istotne, ale kurwa, no jak my możemy takie mecze po prostu przegrywać? No teraz mecz ze Stalą, także ja wiem, jak to się skończy. Dobra, Duan Lu i tak nie zagrasz w tym meczu. No to jest kurwa dramat, po prostu dramat. Wiemy, jak ten mecz się skończy. Dobra, czyli mamy bez punktu teraz. No remis, kurwa, my tylko remisujemy. Ja pierdolę, jak my jesteśmy fatalni. My się utrzymamy chyba rzutem na taśmę. Mi się kurwa gorąco zrobiło. Nie mam pytań. Jak nas nie wyjebią, to będzie kurwa cienko. Norwegia, nikogo więcej tu nie znajdę. No to idź chłopie gdzieś na przykład do Belgii albo do Szwajcarii. Może stąd sobie kogoś znajdziemy. Wiem co potrafisz. Wynik, powrót do pełni trochę potrwa. Duan Lu, kurde, no nie jest kolorowo. 30 punktów ma Bruk-Bet, no my mamy troszeczkę mniej. Skład jest elegancki, no musimy próbować, musimy przełamać się. Może się uda kiedyś w tej symulacji przełamać. Tak jest, kurwa, wygrywamy, dobrze. Bardzo dobrze, bardzo mnie to cieszy, bardzo ważne zwycięstwo. O to chodzi, 3 punkty, 3 punkty mamy. No i zajmujemy już 16 miejsce, teraz mecz z Rakowem, no to sobie go raczej rozegramy. Akurat długa przerwa, to chyba taka przerwa na kadrę. Zauważenie Ion od Radu, dobra, to jest mało ważne, tam chłopak chce coś pogadać, kurwa, za chwilę z tobą porozmawiam. Prognozy nie są obiecujące, spokojnie, my wyjdziemy z tej strefy spadkowej, naprawdę się utrzymamy, nie macie co się martwić. Tiago, nie martw się, pamiętam o tobie, grasz tam chłopiec jak co jakiś czas, menedżer, nie ma takiej opcji, ja nie opuszczam Odry, nie ma szans, zostajemy w Opolu cały czas. Cały czas się tutaj, że tak powiem, rozwijamy klub. No i mamy szansę stworzyć coś historycznego, że zagramy w europejskich pucharach, ale do tego oczywiście też jeszcze droga jest no daleka, no to jeszcze nic pewnego. Dobra, nikogo tutaj ciekawego nie ma, tego sobie usuniemy, Niku Toma. No tylko trzeba wygrać jeszcze parę meczy w lidze, trzeba się utrzymać, takie pewne miejsce, ale zobaczmy, jak wygląda ta strefa spadkowa, czy my naprawdę tak aż mamy szansę, mamy 29 punktów, no tutaj Ruch ma 31, jeżeli my wygramy punkty, będziemy mieli 32 punkty, no to teoretycznie zakładając, że ktoś może się też chce potknąć, jakbyśmy wygrali, no to na pewno wychodzimy ze strefy spadkowej. No i to jest spoko, bo nawet możemy zakończyć sezon gdzieś na kurwa 9. miejscu. No tutaj jeszcze tej czołówki nie dogonimy, ale no tak kurde, mamy szansę na jakiś, na środek, solidny środek tabeli. Dobra, składu nie zmieniamy, zostawiamy tak jak jest. Oj, i próbujemy wygrać z Rakowem. Ten mecz na pewno nie będzie łatwy, nie będzie też, jakby to powiedzieć, spacerkiem dla nas, będzie bardzo wymagający. No i dla Rakowa też, no my postawimy wysoko warunki, tym bardziej, że chyba gramy u siebie.
Czy nie? Gramy u siebie? Tak jest, gramy u siebie. Stadion Miejskie Odry Opole i lecimy po zwycięstwo. 3 punkty muszą tutaj zostać w Opolu. To są bardzo ważne punkty. Jak nie jedne z ważniejszych w tym sezonie. Szagojan do Contrerasa, Contreras, spokojnie, Zargary. Zargary, Guzdek, a już strata piłki. Czyż, Onuiwu, Czyż, Lederman, Onoiwu, ale tutaj wymieniają piłkę, Onaiwu, dobre podanie do Tudora, Fran Tudor goni go, Wójcik, Wójcik, brawo, świetna interwencja. Brawo, poświęcenie na najwyższym poziomie, Pawłowski. Guzdek, świetnie do Pawłowskiego, tutaj Gryszkiewicz kontra Pawłowski. No Gryszkiewicz zostawiony w tyle, Pawłowski, Pawłowski 1-0, tak jest, takich akcji wymagamy od Pawłowskiego. Świetnie pociągnął tą swoją lewą stroną. No i zrobił to, co do niego należało. No jak to powiedzieć, wyprowadza nas na prowadzenie. Tego wymagamy od lidera tej drużyny. Onaiwu, świetnie tutaj Mazak, Bunik, Zargary, dobre podanie, Slattery, Wójcik. Wójcik, zmiana strony na Contrerasa, Contreras, świetnie z Szagojanem. Szagojan, świetne podanie do Guzdka, Guzdek. Guzdek w polu karnym 2-0, ależ ten mecz się dla nas zaczyna. Świetne tutaj podanie ze środka pola do Guzdka, no a Guzdek świetne, kapitalne podanie, wyczuł ten moment Szagojan, Guzdek świetnie się zabrał z piłką, no i uderzył, no i powiem wam, 13 minuta, 2-0, chyba nikt się takiego obrotu spraw nie spodziewał. Rodriguez, Kozłowski, Arroyo, Arroyo, Onaiwu, Onaiwu, Kozłowski do Kneswicia, Kneswić ma dużo miejsca, ale tutaj Contreras blisko i Contreras przeszkodził. Szagojan. Teraz on ma chrapkę na pojedynek biegowy. Jest też szybki Szagojan. Zna swoje wartości, swoje atuty, ale tu jednak był falowany. 150 mecz, no kolejny jubileusz Jasia Jagiełły, więc bardzo dobrze by było zakończyć ten mecz po prostu zwycięstwem. Szagojan, Gaj tutaj chciał jeszcze włożyć piłkę na pustą do Pawłowskiego. Było blisko. Było blisko 3-0. Ale widzimy, jak naciskamy, jak my gramy, jak się staramy, jak chcemy, jak... Kurwa, chodzimy, chodzimy w tym meczu, panowie. Ten mecz musi być nasz. Musimy pokazać, że naprawdę potrafimy grać piłkę na najwyższym poziomie i te wyniki, które się po prostu czasem wydarzają, to jest przypadek. To nie jest nic, co się dzieje kilka razy. Pawłowski. Pawłowski. Nie, dlaczego mu zagrał za plecy? Mogłem to strzelać, kurwa, ale dobra, nieważne. Pawłowski z rzutu rożnego, dobra piłka na Guzdka. Guzdek jednak nie dosięgnie. Zargary czy Kneswicz? Zargary wygrywa pojedynek. Contreras, Pawłowski.
Pawłowski, co wymyślił tutaj Pawłowski? Do Zargarego, Zargary. Tylko nie strać, jednak stracił. Myślałem, że może jakiś faul. Szukałem, szukałem za wszelką cenę faulu. Oj, tutaj faul, tutaj mu wjechał w nogi, ale gramy dalej. Kozłowski. Kozłowski, Czyż. Czyż, Czyż, biegnie Szymon Czyż. Tak mi się wydaje, że to jest Szymon Czyż. Dobre podanie i gol, niestety, 2-1. No jak zjebaliśmy szansę sobie na trzecią bramkę, tak niestety zemściło się to, no i tracimy bramkę. Też zostajemy upomnieni żółtą kartką. Slattery w naszej drużynie, Tudor piąta bramka w 20 meczach. No tak się musiało to skończyć, tak? Pawłowski, daj dobry przerzut. Piękna piłka do Contrerasa, mam przynajmniej taką nadzieję, jednak nie. Jednak Contreras nie doszedł, zbyt głęboko, dobre podanie, Arroyo. Dużo miejsca, ominięty ten pressing teraz przez Rakowa. Tudor. O Naiwu, dobre podanie do Arroyo, ależ to sobie wymyślił tutaj. Oj, oddaliśmy się ojebać, ale dobra, mamy piłkę, Guzdek. Spróbujmy wyjść z jakąś sensowną akcją, ale nie ma z kim, nie ma z kim, my stoimy, to jest Stojanow z przodu już teraz. Początek mieliśmy mocny, ale co z tego, jak Arroyo. Arroyo, brawo Kochalski. Brawo, brawo Kochalski, świetna interwencja, nie możemy pozwolić strzelić im drugiej bramki. Bo to by nas raczej zabiło. Kochalski, świetna interwencja, brawo, brawo, jeszcze raz brawo. Doping się niesie od kibiców gospodarzy, ale nie ma co się dziwić, wiedzą, jaki ten mecz jest ważny. Wybicie gdzieś jak najdalej, ale co z tego, jak przejmuje Czyż, ale też z błędem. Ekincier, Slattery, na spokojnie, Mazak. Jest Zargary, Pawłowski. Pawłowski, daj Guzdka, kurwa Guzdek! To musi być gol! Guzdek, tak jest, 3-1, ależ błąd Rakowa, wykorzystany przez Odrę Opole, to jest dla nas najważniejsze. Mamy 3-1 do przerwy, no i do szatni schodzimy naprawdę z podniesionymi głowami. Raków może być w szoku, no widzimy, kibice zadowoleni, no ale nie ma co się dziwić, jak gramy taki koncert, no dosyć szybko mieliśmy prowadzenie 2-0, straciliśmy głupio tą bramkę, no ale mimo wszystko i tak gramy cały czas wzorowo. Więc co nas cieszy? Cieszy też i kibiców, mam nadzieję, że was przed ekranami też to cieszy, że sobie dobrze radzimy. Lederman. Lederman tutaj wprowadzać chciał piłkę, ale nie miał do kogo zagrać. Bardzo dobrze tutaj środek pola funkcjonuje. I przejął, wybił piłkę Papa Nikolau za Knazewicza, Czyż. Dobre podanie do Onaiwu. Onaiwu, ależ huknąć to chciał z dystansu, ale Kochalski czujny. To chyba już trzecia taka dobra interwencja Kochalskiego w tym meczu. Naprawdę wypada pochwalić bramkarza w tym meczu. Zargary, brawo, brawo Contreras, teraz to jego świetna interwencja. Ratuje zespół przed utratą bramki. Wójcik, Ekincier, dobrze tutaj. Ekincier, daj, daj na Guzdka, Guzdek.
Guzdek, Szagojan, ależ za lekko mu zagrał, ale Zargary z dystansu, ależ Kowacewicz łapie. Łapie piłkę Kowacewicz, za lekki strzał Zargarego, ale szkoda, szkoda tego podania Guzka do Szagojana, że on tu tak lekko zagrał. Brawo, brawo, tutaj blisko przechwytu. Najważniejsze, że walczymy. Papa Nikolau. Contreras blisko niego, ale Papa Nikolau sprytniejszy. Papa Nikolau do Onaiwu, Onaiwu. Jeszcze podanie i karny, kurwa, tam barkiem go popchał, się przewraca. Ci Podeusz jakiś. Arroyo. I mamy bramkę 3-2. Niestety taki karny z kapelusza, mam wrażenie, że byleby tylko go Raków dostał. Sędzia tutaj im troszeczkę pomógł. No ale cóż, my nie możemy patrzeć na to, tylko gramy dalej swoje. No tego czasu już nie cofniemy, tak? Zargary bez faulu, powalcz, kurwa, jeszcze tutaj walka. Papa Nikolau, Onaiwu, Arroyo. Arroyo do Onaiwu, Arroyo, dużo miejsca. Kurwa, kolejny rzut karny? Za co on kurwa daje te karne? Kurwa, przecież on wbiega we mnie, ja nawet nic nie robię. Ja pierdolę, jakie to jest kurwa oszukaństwo. Czuję się wydymany w tym momencie. Dwa karne takie z pizdy w tak krótkim czasie. Przecież to jest hit. Ekincier. Guzdek. Guzdek zagrywa. Aj, lepiej, lepiej, Guzdek. Potrzebujemy celnych podań. Czyż, Arroyo. Onaiwu. Kurwa, ależ tutaj dużo miejsca ma Onaiwu. Onaiwu! Onaiwu. Ale to zajebał. No ale nie, no te dwa karne to takie spizdy, że to jest kurwa hit. Ja nie mam pojęcia, co tu się stało. Ja nie wiem, za co te karne. Czy tam żadnych fauli nie było. Sędzia pewnie zadowolony. Onaiwu, piąta bramka w 16 meczach. No a my musimy dalej walczyć, dalej się starać. Gagi teraz wpada w pole karne, tylko czemu do Szagojana? Jak on był na spalonym. Dawać, dawać panowie, wysoki pressing. Musimy teraz my zaatakować. Prowadziliśmy przez długi okres 3-1, mieliśmy korzystny wynik, ale też próbowaliśmy atakować. Mało czasu, mało czasu. Brawo, nie brawo, Slater, kurwa, niby brawo, ale to jednak nie można bić ci brawo. Brawo, brawo Mazak tym razem, świetne podanie, Pawłowski. Pawłowski, dobre podanie do Guzka, Guzdek. Sam na sam Guzdek, Guzdek, lewa noga, tak jest, 4-4, mamy to, mamy remis jeszcze. Jeszcze będą emocje w tym meczu, jeszcze powalczymy, środek pola wymienimy, bo tutaj już chłopaki są troszeczkę bez szans. Za Ekiciera wejdzie Smith, na razie tyle zmian. Guzka jeszcze zostawiamy, bo chłopak drugą bramkę strzela w tym meczu, dobrze sobie radzi, dobrze czuje grę. Świetnie też ruszył tam, żeby do tej piłki. O Naiwu, tutaj osamotniona, ale gra na skrzydło do Papa Nikolau. My zrobiliśmy troszeczkę zmiany w środku pola i na bokach. Brawo Wójcik, Smith, Pawłowski. Świetnie. Szagojan.
Kamiński! Kamiński, tak jest! 5-4, ależ kapitalna akcja Odry. Mamy to! Wracamy do tego, co było na początku, kurwa, czyli prowadzenia. Prowadziliśmy przez większość meczu i wracamy do tego. No kurwa, te dwa karne nas nie podłamały. No meczycho, meczycho. Papa Nikolau wpada w pole karne. Papa Nikolau wykłada piłkę. Świetna interwencja Wójcika. Kapitalny wślizg. Myślę, że to może być nawet na wagę 3 punktów. Naprawdę wślizg kapitalny. Że jeszcze zdążył to zablokować. Nie dać jakoś króciutko zagrać, ale jednak to się udaje. Brawo, świetne podanie do Czyża. Czyż. Czyż. Jednak rzut wolny. Też tak myślałem, że tak może być. No, Kozłowski. Kozłowski, kurwa, Wójcik, czemu ty... O kurwa, jak zajebał niecelnie. Ale to nie jest nasz problem. Dobra, Andronacze pojawi się na boisku. Wysoko podchodzą tutaj gracze Rakowa. No ale nas to nie dziwi, ale my omijamy ten pressing z łatwością. Smith. Pawłowski, daj Smithowi, tak jest. Smith. Smith, daj dobrą wrzutkę na Andronacze. Aj, gdyby to lepiej uderzył, ale dobra, dobra akcja. Wie o tym Jasiu, że to było kapitalne. Tylko to mogło się skończyć jakimś strzałem groźniejszym, gdzieś na rzut rożny, jakiś coś takiego. Ale no nie udało się, Rodriguez. Aj, tu już na dupie Szagojan chciał za wszelką cenę przerwać. Kozłowski. Kozłowski szuka jakichś rozwiązań. Jeszcze Raków, jeszcze będzie okazja dla Rakowa. Lederman. Lederman, dobry dribbling. Świetnie tutaj sobie poradził Ben Lederman. Ben Lederman gol. To się musiało tak skończyć. No kurwa, poszedł tam ten Lederman jak dzik w sosnę. Andronacze, kurwa, co tu się wydarzyło? Co to kurwa było? Czy wy to widzieliście? Że on kurwa piłkę se wziął i se przebiegł całe boisko. Luka Andronacze, kurwa, no co zrobiła? Zajebał, ale co zrobiła obrona Rakowa? Dlaczego tam była taka pasywność? Co oni myśleli, że mecz się skończy? Torororororo. Mamy to, mamy kurwa ważne zwycięstwo. Po takim meczu, kurwa, którego chyba nikt się nie spodziewał. Nie mam pytań. Nie mam pytań. Co to był za mecz? Mecz sezonu. Zdecydowanie. No i wychodzimy na 14 miejsce. No po prostu... Uff. No ja powiem wam, muszę odpocząć po tym meczu, bo takich emocji to chyba nikt się nie spodziewał. Ja dziękuję wam bardzo za oglądanie. Trzymajcie się ciepło i pa pa.